Nasz mózg chce widzieć. Jeżeli pozwolisz sobie siąść z tym chwilę, przetłumaczyć sobie i odpuścić, że dobra, tu nie chodzi o widzenie. To widzenie przyjdzie samo z czasem. Ale kiedy, ale kiedy, ja chcę już, ja chcę już. Nie. Odpuść, poczekaj. Najpierw pierwsze kroki. To tak jak yy, nauka jazdy na rowerze. Najpierw naucz się zachowywać równowagę, nauka pływania. Najpierw naucz się utrzymywać na powierzchni i w ogóle ruszać z miejsca i nie utonąć. Tak jak jazda autem. Najpierw się naucz obsługi, podstaw. Tak samo jest właśnie z czuciem, tak samo jest z odczytami, z widzeniem, z telepatią, ze wszystkimi tymi zdolnościami. Wszyscy chcą już wielkich rzeczy, wielkich osiągnięć i wielkiego oświecenia. Zapominając o fundamentach i podstawach, o podstawowych umiejętnościach. Medytacja jest jedną z umiejętności. To tak jak em, zdobywamy w życiu wiele umiejętności, na które nawet nie zwracamy uwagi, bo potrzebujemy nauczyć się tych umiejętności.